Siemka, witam was w nowym filmiku. Dzisiaj przeprowadzam sobie wielki test petard typu Piccolo. Mamy tu aż siedem rodzajów, tu są jeszcze eksplozje jedynki od Jorge, ale one są do, do, do porównania po prostu yy, dźwiękowego z innymi, ponieważ tak sobie pomyślałem, że skąd, yy, jeżeli prawie każdy wie, jak wybuchają eksplozje jedynki, to będziecie mogli sobie porównać ich dźwięk z innymi. Więc teraz wam szybko przedstawię wszystkie petardy, yy, mam małe ogłoszenia, no i przejdziemy do odpalania. Tak więc mam dla, do was małe pytanko. Planowałem yy, zrobić jakąś taką serię, jak była w tamtym roku. W tamtym roku były piropogadanki, w tym roku chciałbym zrobić coś w stylu vloga. Więc jeżeli macie pomysł, w jaki sposób by to było przedstawiane i jeżeli macie na, pomysł na nazwę do tej serii, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli po prostu nikt nic nie napisze ciekawego, albo nic nie napiszecie w ogóle, to seria będzie się po prostu nazywała vloguje, vlogowo, vlogujemy, coś w ten deseń. No i będę tam po prostu na przykład gdzieś będę chodził, wam przy okazji opowiadał yy, w tym takim jakby vlogu. Czy wolicie starą nazwę Piropogadanki i w jednym miejscu wam opowiadam, bo tam to by było tak, żebym na przykład gdzieś szedł kilka ujęć, a nie tylko jeden ogólny filmik. Myślę, że to by się wam bardziej spodobało. No ale teraz już mniejsza z tym, nie zapomnijcie zostawić o tym komentarza, będę bardzo wdzięczny. Przejdźmy do mm, naszych pikolaczków. Więc stare pikolaki od Jorge, J C zero jeden S, każdemu bardzo dobrze znane. Tutaj jest cała paczuszka, czerwona draseczka. Tutaj są dziwne no-name pikolaki od tej firmy jakby ukraińskiej, których był filmik już kiedyś. Nowa wersja pikolaków od Jorge, to jest nowa wersja, to jest stara wersja. Różnią się troszkę od siebie, ale jak dla mnie te są lepsze. Też J C zero jeden S, tylko że nowsze. Dalej Explosive jeden, one się tu nie liczą. Mm, to są K zero dwa zero jeden od Komety Super Corsairs, żółta draseczka. Match Crackery K zero dwa zero jeden od Triplexu. Yy, Piccolo Corsairs K zero dwa zero jeden S od Tropika oraz Super Piccolo od yy, Hestii, dwustrzałowe. I ich kod to już jest, wam mówię, to jest K zero dwa zero jeden yy, myślnik dwa. Wszystkie te petardy oprócz Explosive jedynek i Super Piccolaków kosztują około do złotówki za paczkę. Te kosztują dwa złote, więc są dwa razy droższe, no ale są dwa strzały, więc są tak samo, jakby jeden strzał kosztuje tyle samo, co inne. Więc teraz zapraszam was na polu na testy. Tak więc mamy tutaj wszystkie nasze petardki.
W tym miejscu będziemy odpalać, na tej deseczce. Przy tym słupku ja cofam się do tego słupka. Są to dokładnie trzy metry, więc ja stoję w tym miejscu. No i test powinien być dosyć dobry, ponieważ przy każdej petardzie będę stał y, tak samo daleko od miejsca odpalania, więc yy, będą miały równe szanse po prostu. Teraz sobie zaczniemy testować. Ja je ustawiłem w takiej głośności, jak myślę, że będą od najsłabszych do najmocniejszych, ale yy, może się okazać, że będzie inaczej. Zaraz się o tym przekonamy. Zapraszam do samego testu. Tak więc zaczynamy. Piccolo Corsair Tropic K zero dwa zero jeden S, yy, tak zwane przeze mnie cyganki. Z góry przepraszam Was, jeżeli występowałyby jakieś szumy, ale ja yy, chcie-, sta-, postarałem się już, żeby Wam to nie przeszkadzało, stoję tyłem do wiatru, no ale jakby czasami lekko zawiało, mam nadzieję, że to jakoś wytrzymacie. No to mamy jednego cyganka i go odpalamy. Dobra, deseczka mam. Wszystko ok. Jest słupek, stop. I to był niewypał. Mam całe paczki, więc testujemy jeszcze raz naszego cyganka. Dosyć głośny, głośniejszy niż się spodziewałem i bardzo mocno dostałem odłamkiem w nogę, aż mnie cholernie piecze. Teraz mamy Piccolo Cors-, Corsair, stara wersja od Jorge. Nie wiem w ogóle, jakim cudem to jest możliwe, że yy, noga mnie nadal piecze tak, jakbym dostał ze słabej repliki od E S G, a już kilka razy dostałem, więc wiem, jak to piecze i właśnie tak mnie piecze, jak dostałem w dolną zatyczkę od cyganka. Masakra, trzeba uważać przy tych petardach, bo to już drugi raz tak dostałem, ale tym razem o wiele bardziej mnie bolało. Znaczy nie jest to nic strasznego, no nie, ale trochę zdziwiony byłem, że takie małe pierdzidełko, a może tak mocno walnąć po nodze. To teraz mamy pikolak od Jorge. Jest trzy metry. Powiedziałbym, że minimalnie cichszy od cyganka. Teraz K zero dwa zero dwa, y, Boże, K zero dwa zero jeden, yy, Matchcracker Triplex. Zobaczymy, jak on wybuchnie. Jak na razie najgłośniejszy. K zero dwa zero jeden Super Corsairs od Komety.
Dobra, tak odpalam. No skurczysyństwo, ja pierniczę. Będę kładł bokiem te petardy, znowu dostałem odłamkiem. I znowu chyba prawie w to samo miejsce dostałem i znowu mnie tak piecze. Pierdzielone pikolaki. Jeden z najcichszych był ten pikolak od Komety. Teraz nowa wersja pikolaków J C zero jeden S od Jorge. Teraz to już nie są Piccolo Corsairs, tylko Piraty. Petardy błyskowe. I pierdzielę to, kładę te petardy w ten sposób, bo już mam dość dostawania po nogach tymi zatyczkami. <laughs> Masakra, jakie głupie. Poszła. Też jedna z cichszych. Teraz jedne z najmocniejszych pikolaków, jakie miałem, czyli yy, te no-name dziwne za dwa złote z yy, zakupów takiego sklepu z pirotechniką, który kiedyś filmik był na kanale. Też to kładę bokiem i zobaczymy, jak wybuchną. Niestety nie wiem, gdzie je można kupić, a są naprawdę fajne. Zawsze wypalają. O! Jedyny pikolak, po którym od, jak stoję trzy metry od nich, zapiszczało mi lekko w uszach. Teraz Super Corsair, Super Piccolo K zero dwa zero jeden myślnik dwa Hestia. Oczywiście te pikolaki od dziwnej firmy jak na razie najlepsze, aż delikatnie mi w uszach zapiszczało. A teraz sprawdzamy dwustrzałowe pikolaki od Hestii. One też są bardzo fajne. Ten drugi się nie liczy, bo wybuchł w powietrzu i dlatego był trochę głośniejszy. A pierwszy strzał średni. Ani nie najgłośniejszy, ani nie najcichszy. Był na przykład ten od Komety był od niego cichszy. I ostatnia petarda, czyli Explosive jeden dla porównania z tą, z tymi wszystkimi petardami. Zobaczymy, czy jest głośniejsza od dziwnych pikolaków bez firmy i czy też mi będzie od niej lekko w uszach piszczało.
Jak dla mnie prawie identycznie to samo. Może yy, eksplozyw jedynki od Jorge minimalnie cichsze, ale naprawdę niewiele. Też w uszach mi zapiszczało, ale ledwo, ledwo co. A zresztą mam całą paczkę tych eksplozyw jedynek. Odpalimy sobie jeszcze drugie, bo takie mi się coś cichy i niewypałem mógł wydawać. Ten pierwszy, ta pierwsza eksplozyw jedynka. No. O! I to jest eksplozyw jedynka. trzy metry odległość. Lekko nawet deseczkę tutaj to z wierzchu oderwało. No i oczywiście eksplozyw jedynki najgłośniejsze, ale one są zdecydowanie głośniejsze od tych wszystkich pikolaków. To ja wam dziękuję za oglądanie. Może być, może będzie teraz podsumowanie, jeszcze się zastanowię. Jeżeli nie, to ja wam dziękuję za obejrzenie i cześć. Widzimy się już w kolejnych filmikach.
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.